Siemanko, z tej strony Coke trzynaście i jest dzisiaj ze mną.
Ja.
Tak. Oraz...
Creeper, fuck, dawaj!
Ej. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka, więc widzimy się już na pierwszej arence. Okej, a więc jesteśmy już na pierwszej arence.
Dobra, jakby co, będę na środku, ja...
Kuba, lecisz tylko na hajs.
Na pewno.
Z YouTube'a. A...
Ale zabawne, ale niech, niech, niech.
Śmieszniejszy niż Lena. Nie? Daj, kurde, ale ja mam epicki set normalnie. Ten, ten dragon był fajny. No, fajny dragon.
Może nie wiem, czy... Nie, nie pamiętam, czy ja wybrałem.
O, Creeper już na środku widzę.
Ja wybrałem dragona.
Aha.
A, a czy ja wybrałem jakąś kartę?
Kuba, czy ty już spadłeś? Rak-
O, ma... O, cześć, widzę cię.
Żyję.
E!
Co?
Kuba, ty prawie tu umarłeś już.
No.
Ale będzie beka na YouTube.
O.
Elo. Ja się nie...
To, to ja umarłem. To ja umarłem.
Serio? Ty już żyjesz?
A mogłem mu... Ryczek też umarłeś.
Ja żyję.
Ktoś żyje od nas?
Ja.
Ja.
Nie, Ryczek? O, o kurwa. A, to Ryczek zabił!
Stefan!
Kogo?
E, ja nic nie mówiłem.
Ale ty, ktoś się zabił. Ziomty gamer.
Nie! Chłop!
Jak zabijesz tego z maczugą, to on mnie zabił.
Chłop z całym diaksowym setem.
Ziomty gamer?
Po...
Ja go nie zabiję.
E, ktoś, e, ktoś ma no-knocka. Wa Wariusek ma no-knocka, pozdro sześćset.
Mariusku, chodź tu do mnie.
Tak, no.
Ale ma no-knocka, ja wam to mówię.
A uderzyłeś kogoś knokiem?
I got the say.
Ja musiałem aż sp- ja aż spadłem specjalnie, żeby tylko od niego uciec.
Ej, idzie Kubik tutaj na środek.
Powstydzenie.
A mam to gdzieś, mam tego, chcę tego Warioska zabrać, niech stąd idzie. Prostować banany.
A ty chyba żyjesz?
Żyję. Czekaj, zaraz zrobimy.
No startowo!
Dobrze, zaraz.
Każdy żyje oprócz mnie.
Czekaj. Idę zrobić test. Gdzie jest Wariosek? Ja chcę go maczugą.
Gwałt, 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 kiedy inni.
No jak? Nawet nie poleciał.
Tańcuj.
A ja nie poleciał, dostał ma...
O.
On dostał maczugą i nie poleciał.
No to...
No to trzeba parę razy.
Hmm.
Właśnie.
Raz starczy. To już...
Wiesz, kośnie.
Eryk typ.
Ty, Kukic! On ma knoka.
Kur...
<laughs> Ej, raz ma knoka.
Jaki chłop? Chodź tu do mnie pomóż.
On nie ma knoka, to trzeba normalnie knoka. Ty no knokowcu jeden!
I co?
Ty paruchy!
Dobra, ja zaraz przyjdę.
Dobra, kilka razy maczugą wezmę go. I co, nie poleciał?
Mariusek nagrany knock knock.
Bez kitu.
To wysyła do
<laughs>
Serio, wysyłaj!
No myślę, myślę. Trzeci poziom myślę, że będzie kozaczów przed wszystkim.
Jakiś tam ma ten kanał, to normalne. I zobaczymy.
No patrz.
Napiszesz to Glowiksa. Patrz, zaraz Glowix jest?
O!
Glowik to.
Hop!
S G S Glowix.
Hop! Hop!
Kiedy wstałeś odcinek?
Yy, dzisiaj albo jutro.
Dzisiaj albo jutro. Kolega spali film, gdzie jest pokazany na kopiec. Mysłowi na kanał co K trzynaście jutro albo dziś.
Do kogo ty piszesz? Do Glowixa?
No.
Jak ja tylko z nim zostałam, no... Ja nawet, czekaj, nawet mogę pokazać... Ja do niego pójdę i go maczugnę, to zobaczymy, czy poleci. To jest najlepszy test.
Kuba, napisałem do niego, żeby jutro dał dziś wbił na swój kanał.
No to dobrze. Czekaj, na...
Ale Glowik już nie ma ten testera, on ma tylko złoto. Kurde.
Czekaj, ja już idę na tego.
Ej, to polskiego ziemniaka napiszę.
To napiszę, masz go w ręcach?
Nie, jeszcze, jeszcze nie.
No, no jak? No dostał maczugu i leci, no jeszcze... Aha, jeszcze fajna aura.
Tak.
Jeszcze, ej, on ma jeszcze fajną aurę, wiesz?
A, czekaj, stój!
Dobra, więc będziemy się widzieć na drugiej arence. Okej, a więc jesteśmy już na drugiej arence.
Ej, nie wiem, czy teleportera bardziej brać, czy ten, Dragona.
Nie wiem, już, już nie możesz nic wybrać.
Najlepiej to Blaze'a, nie?
B jest najlepszy.
Kuba, ja mam cztery K, tylko czwarta klasa, to ja kupiłem jako drugą, nie? To yy, ten, jak ona się nazywa? Pirotechnik? No, pirotechnik, to jest taka słaba klasa.
No, ona tylko do zabawy się...
To tylko rozwala.
Ona się trochę do zabawy tylko nadaje, żeby sobie pobawić.
No, no, tak, tak. To, albo takie na małe mapki, bo na przykład na parku to jeszcze jakoś tam, kurde.
No.
Na parku sobie jeszcze jakoś daje radę, nie? Naj, naj, mój najsilniejszy traf to Dragon.
Dobra, ja już tu, ja już tu mam killa. <laughs>
Bo tam najbardziej się łyka.
Ja już jestem na środeczku.
Ty już na środek poszedłeś? Ile ja tych obdawiaczy?
O, dwa kile.
A ja już czwar...
Ja mam dwa kile.
Ja już czwartego obdawiacza mam.
Ja mam dwa kile.
To daj.
Czekaj, to chcę snajpę.
Właśnie, bo...
I'm a sniper.
To mi dasz też, Kuba, jednego.
Snajpa! Puu!
Kuba, dasz mi jednego dobiasza też?
No. Snajpa była. <laughs> To jest trochę głupie na wertezie, że uznaję killa na tym, co trzymasz w łapce akurat.
No, to jest słabe.
Mogliby to poprawić.
No to chodźcie na środek.
Zabili mnie.
Na środek.
Chociaż Kuba, to jest trochę wtedy śmiechowe, bo na przykład zabiłem cię yy, z kurczaczka.
Albo łapką. Eryk, chodź na środek. Na środeczek.
Czekaj.
Na środencję. Podzielimy się.
A ja tu z typkiem się biję, a ten mi gada. Eryko, ten środek na kiedy wieczór, kiedy wieczór, no wieczór.
Dobra, wy tam grajcie, ja was tam nie widzę.
No, bo już wyszedł.
No to ślepy, no to kup sobie okulary, albo masz kupiłam to sama, przynajmniej mnie. Cały czas mówi, ja, ja nie widzę, ja nie widzę, ja nie widzę. Kuba jest na dole, jest na dole, jest na dole, jest na dole.
Er... No cześć. Chłop tu jakiś jest na środek. A tu Eryk. E, e, e. A, to nie ty!
No jest na dole.
To nie ty, to nie ty, no pomóż! Klepią mnie!
Dobra, idę, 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 idę.
Klepią mnie! Na knoka, oczywiście jak zawsze. Bo tu inaczej nie umieją się klepać.
Kurde.
Bo tu wszyscy tylko na knoka grają, bo inaczej nie umieją.
No co za naukowiec? No kto go uruchomił?
No.
Tak.
No też. Chodź, Eryk.
Jo.
Łapę wdowiacze. No e, e, e! Eryk, patrz, Eryk, popatrz na mnie.
Kto go uruchomił? Aha. Na fałki będziemy się klepać?
Nie.
Tak, to rzeczywiście, może z tobą wygram.
No. Ja tu wyrzucam zbędne rzeczy, czyli sadzonki.
Mimo, że to będzie nie fair walka.
Dobrze, na łapki poklepiemy się, niech ci będzie.
Dobra.
Ej, Kuba.
Hmm?
Mam pytanie.
Hmm?
Możesz pozdrowić jedną osobę?
No, dawaj.
A to zaraz ci wyślę.
No co wysyłaj, mów! To wtedy pozdrowię. Bo jak będziesz wysyłał, to ci nie powiem, to nie, nie pozdrowię.
Dobra, to ja pozdrowię, dobra?
Mhm.
Na odcinku. Ym, ja pozdrawiam tutaj moją koleżankę Zuzkę. Na odcinku, żeby nie było.
No.
Dobra, Kuba, możemy już na
Bo chciała pozdrowienie, chciała pozdrowienie.
Kuba, jaki masz miecz?
Obdawiacz.
Dobra.
Dobra, wygrał się.
O, widzę, że też konkretny sycik masz. No jeszcze trzeba tylko...
Ale ty, stupy.
Jak, jakbym wiedział, to już bym go zabił dawno. O, widzę go!
Gdzie?
O tam.
I...
Co, no dobra, to dwójki, okej?
Dobra, już, już nie, już go nie ma, zapomniałem.
Czekaj, ja czasem pozbieram, bo mi się nudzi.
Jak zostaliśmy sami.
Dobra, to robimy narożniki. Ja to, ja to ci zrobię, okej? Bo ty nie umiesz narożnika robić.
Dobrze, ale szybko rób, bo nie będę na ciebie czekał pół godziny. Bez setów? Na fabki?
Nie, dobra.
Czy na miecze? Jak chcesz, to na miecze możemy.
Nie, nie.
Czekaj, bo trzeba tą dziurkę.
Mm, no ja mam kaski.
No, już zaraz setę zdejmę.
<laughs> Te dwa kaski.
Poprzednio postawił. Zdaj mu set.
Już zaraz zdejmuję.
Wow. Wylosowałem Enderperłę.
A ty nas nawet nie oglądasz.
No.
Wstydziłbyś się.
My ciebie nie słuchamy.
Teraz wyszłem.
To dobrze.
No. Trzy. Wyszedłem. Trzy, cztery.
Cztery. No, to co do ściany bierzesz, Rudy? No, już, jaki chłop dragona użył?
A co, nie można dragona?
Może, no ale... Już?
No, mamy klasę, to sobie mogę używać.
Du, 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 du.
To wygra ten zacięty pojedynek.
A ciekawe, czemu na Dragon szybko się włączy. Patrz, teraz uruchomiłem się, po sekundzie już nie było Dragona.
No.
Dobra, i otwiera ataki.
Ja zapomniałem zjeść.
Otwiera ataki i wygrał.
Jej!
No.
Dobra, więc widzimy się już na ostatniej ręce.
Się ja
Okej, więc jesteśmy już na ostatniej ręce.
Ale piecze!
Cześć, a jak kruchy dotyk.
Ja maciuga.
O, jeszcze owdo-, jeszcze owdowiacza. I topór.
I teraz nie wiem, gdzie ja mam kopać.
Ale kruchy dotyk nie.
Teraz nie wiem, gdzie ja mam kopać.
Ja mam kruchy dotyk jeszcze.
Dobrze kopiesz. Bo ja już znam tutaj, gdzie są skrzynki. U mnie też.
Ja od początku znałem, jak zacząłem grać, od razu wszystko wiedziałem.
Pyk. No, na...
Tylko nie wiedziałem, jak tu grać, bo nie wiedziałem, co to jest.
O!
Coś wam powiem.
A ja mam łuk szacunku i dwadzieścia trzy strzały.
Ja mam obijacza, jeszcze odnawiacza.
Cześć, Felu.
Ty,
No widzisz.
Stejkiem mnie bijesz.
ubijacz. Ej, patrz, ubijacza, odnawiacza, no i coś jeszcze.
Debil. Patrzcie, jakie mam fajne, fajne rzeczy teraz. Już mam cały set.
O, to ty! <laughs>
Kto mnie gwałci?
Ja mam sam cały set prawie.
Gwałci.
Tylko butów i hełmu brakuje, więc sorry, I'm sorry.
Ym...
E, to ja.
Eryk, daj mi setę. <laughs>
Dodać?
Seta!
Nie mam więcej.
Ja, na, ja tam na dół na, środ na środek nie idę, bo tam są...
Nie.
Tam... Z...
Aha.
Nie! Już.
Idziemy maciugować.
Co, co Steve'ie?
Kurde!
Chodź! <laughs> Urwał! Coś jeszcze, Steve'ek?
Koniec rozumu i dwa ubijacze.
Pytam się. Eryk, dasz końc.
Kurde, nie żyję no!
Ej, no leciałem w górę!
Creeper! Creeper, jak ja cię zabiłem?
Ej, no ja leciałem w górę.
Creeper, jak ja cię zabiłem?
Opa kraju jedno.
Creep...
Ty mnie nie zabiłeś.
I
U mnie pisze, że ja cię zabiłem.
A, bo to, bo to zapisuję, bo to zapisuję. Ostat... Ten, kto ostatni go dotknął.
Serio? I cię zabiłem niby? Mhm, fajnie, fajnie.
Ej, miałem trzy końce, ej, miałem trzy końce rozumu, dwa obijacze i mnie chlapa zdjęli.
Chodź!
<laughs>
Patrz, ten ma Skrzynki nie wydawał, to on miał już rakietę.
To po co ty na te skrzynki wydajesz?
Bo jestem chory.
Bo jestem hazardzistą.
On jest, on być, on być hazardzista.
Właśnie.
Ja tylko z tym chłopem zostać. Ja zdedać.
Cicho na to.
Zamknąć mordę.
O, sześćset dwadzieścia pięć wygranych, cztery tysiące osiem poziom.
Cicho, sam. Sam się zamknij. No, dziękuję.
Ludzie, ludzie, mi tylko tysiąc dwieście trzydzieści jak brakuje i piętnasty poziom. Um, jestem
Okej, a więc na tyle w tym odcinku. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka.
A mi brakuje.
Więc widzimy się już na następnym razem. Narka.